Jestem właśnie przy porannym obchodzie grządek. Jest teraz osiemnastego lipca, siódma trzydzieści trzy, a ja tak mniej więcej pół godziny temu zdiagnozowałam bardzo poważny problem związany z ogórkami. Liście w szalonym tempie. Myślę, że to trwa mniej więcej tak od dwóch, trzech dni, z tym, że zbyt wcześnie nie przyglądałam się aż tak uważnie, bo problem nie był aż tak widoczny. W oczach zmieniają swoją barwę. Brak azotu, choroby grzybowe? Nie, absolutnie nie. Brak magnezu. Wystarczyło wziąć do ręki aparat fotograficzny, zrobić powiększenie i przypatrzeć się dokładnie, bardzo dokładnie liściom. I tutaj nie chodzi o wierzch liści, ale o spód. Zerwę jednego liścia, żeby było mi łatwiej go poobserwować i od spodu zobaczymy, co z nim się dzieje. Ja już tych liści wcześniej tutaj zerwałam kilka. Poczyniłam takie obserwacje i stąd znam problem. Robimy powiększenie. Myślę, że to bardzo dobrze widać. Wędruje sobie taki zielony, mały pajączek. Zobaczcie, on jest w ogóle niewidoczny. Tak wyglądają liście porażone tym przędziorkiem już w takim gorszym stadium. Tutaj nawet gołym okiem widać pajęczynę. Przyjrzyjmy się jeszcze właśnie przez... Widać pajęczynę, właśnie przędziorki takie pajęczyny robią, ale też widać larwy. Przędziorek to jest bardzo poważny problem. W ciągu kilku dni możemy mieć zakończoną uprawę ogórków, jeżeli nic z tym nie zrobimy. Co w takiej sytuacji zrobić? Trzeba wiedzieć, że przędziorek bardzo lubi ciepłe, gorące, suche powietrze. Ostatnio mamy bardzo, bardzo wysokie temperatury, upały, przeplatane deszczami, ale jednak upały i sucho. Możemy zastosować środki chemiczne, które będą działały na larwy, na nimfy i na dorosłe osobniki, ale przecież są to ogórki, które spożywamy, więc nie polecam stosowania środków chemicznych. Pierwszym takim na szybko do zastosowania to jest po prostu oprysk wodą. Oprysk zimną wodą. Jeżeli mamy ogórki tak jak tutaj na zewnątrz, na wolnym powietrzu, bez zadaszenia, yy, możemy polać te ogórki, szczególnie, szczególnie od spodu, wszystkie liście od spodu opryskać zimną wodą. Oczywiście nie w ciągu dnia, nie na słońcu. Albo zrobić tak jak ja za chwileczkę. Jeszcze aż tak ostrego słońca nie ma, więc biorę się za oprysk olejem neem. Przepis do tego oprysku już nie raz Wam podawałam na kanale, ale podam go na końcu filmu. Do zastosowania u mnie ten oprysk z oleju neem całkiem dobrze na tego przędziorka działa, więc ja idę przygotowywać właśnie roztwór.
Spód liści. Przędziorek żeruje na spodzie liści. Niestety, ale ten każdy liść musi być opryskany. Opryskiwacz z taką długą lancą przydaje się w takich sytuacjach bardzo. Szczególnie ci, którzy uprawiają ogórek oktopus, tak jak ja tutaj, mogą pomyśleć sobie, że jest to odporna odmiana na choroby i spocząć na laurach, nic z nim nie robić, nie martwiąc się o żadne choroby, ale słuchajcie, pamiętajmy, że przędziorek to nie jest choroba, tylko szkodnik. Są to roztocza, jak widać, oktopusa przędziorek tak samo jak i inne dyniowate atakuje, więc na te odporne odmiany tak samo trzeba mieć czujne oko, tak samo obserwować i tak samo na szkodniki opryski robić. Nawet jak nie mamy oleju NEEM, opryskujmy zimną wodą. Z tym, że oprysk w tunelu, w szklarni, jeżeli mamy tam dyniowate ogórki, już jest trochę ryzykowny, bo choroby grzybowe, ale trzeba też wiedzieć o tym, że olej NEEM działa nie tylko na szkodniki, na przędziorka, na marginesie mówiąc na mszyce również, ale działa też na choroby grzybowe. Więc mamy tutaj zabezpieczenie i przed przędziorkiem, i przed mączniakiem na przykład. Wiadomo, że nie daje nam to stuprocentowej gwarancji, nawet środki chemiczne nie mogą takiej gwarancji zapewnić, ale jest to bardzo, bardzo duża pomoc, ochrona. Ile razy, jak często taki oprysk z oleju NEEM wykonywać przeciwko przędziorkowi czy chorobom grzybowym? Interwencyjnie ja robię co trzy dni, czyli za trzy dni powtórzę znowu taki oprysk i potem za kolejne trzy dni kolejne, czyli trzy opryski co trzy dni interwencyjnie, natomiast profilaktycznie najlepiej co dziesięć dni jednak te opryski robić, bo teraz właśnie lipiec, sierpień, kiedy są te upały, jest suche powietrze, to ten przędziorek niestety ale będzie atakował i jest to szkodnik naprawdę bardzo groźny, bo w przeciągu kilku dni może zniszczyć całkowicie uprawę. Jeżeli ktoś zaobserwuje takie zmiany, to najlepiej telefon do ręki, zrobić zbliżenie Przyjrzeć się od spodu tym liściom i jak zauważymy, pajączki, robaczki, one mogą mieć różny kolor. U mnie w tej chwili jest to kolor zielony, ale mogą mieć też inne kolory. Wyczytałam, że samice mają właśnie kolor czerwony, ale to bardziej w sezonie zimowym, ale mogą też mieć kolor brązowy albo żółty. Najlepiej wziąć właśnie sobie aparat albo lupę, przyjrzeć się tym spodnim częściom i poobserwować sobie. Potem te liście zaczynają całkowicie żółknąć, brązowieć, opadać. No i niestety koniec z uprawą. Więc w takie upały starajmy się po prostu tą wilgotność powietrza wokół tych ogórków podwyższać, chociażby właśnie takim opryskiem wody, albo tak jak ja, olej neem raz na dziesięć dni profilaktycznie, co trzy dni interwencyjnie i miejmy nadzieję, że ten przędziorek nie zniszczy naszej uprawy. I te ogórki, które są takie odporne na choroby, będziemy się nimi do późna cieszyć. Więc jeżeli zobaczymy takie zmiany, jakieś żółte, jasne plamki na liściach, to najpierw zanim sięgniemy po jakieś odżywki, nawozy, to zorientujmy się, czy to nie szkodnik. Jak przygotować taki oprysk? Potrzebujemy ciepłą wodę, litr ciepłej wody. Będziemy na taką ilość odmierzać. Główny składnik to oczywiście olej neem. Jest to olej z miodli indyjskiej i ważne, żeby był nierafinowany i zimno tłoczony. Taki olej jest do zakupienia i na Allegro, i myślę, że też w jakichś sklepach ze zdrową żywnością. No i potrzebujemy coś do zemulgowania tego oleju, bo olej, wiadomo, nie połączy nam się z wodą, więc ja będę dodawać mydło potasowe, ale może to też być szare mydło. Do litra ciepłej wody dodaję dwie łyżeczki mydła. Zaczynam od mydła, żeby ten olej potem mi się od razu łączył w tej wodzie. U mnie wychodzą dwie takie pompki na jedną łyżeczkę. Ten olej, gdy stoi w temperaturze powyżej dwudziestu stopni, ma formę ciekłą, jest taki brązowy, ale jeżeli temperatura spada poniżej dwudziestu stopni, no to wtedy on przybiera formę stałą. No i trzeba go wówczas wstawić do kąpieli z ciepłą wodą. Wtedy po kilku minutach też zamieni się w taką formę ciekłą. Tak samo dodajemy dwie łyżeczki. Można sobie wymieszać łyżeczką, ja sobie taką miotełką mieszam, jest mi łatwiej rozprowadzić. Gotowy płyn do oprysku. Bardzo prosty, jak widać w przygotowaniu. Ja będę potrzebowała dzisiaj trzy litry tego roztworu, więc dodaję jeszcze cztery łyżeczki oleju i cztery łyżeczki mydła potasowego. I ponieważ mam tutaj przygotowany roztwór na trzy litry, a w tym słoiku jest litr, więc do opryskiwacza dodaję jeszcze dwa litry wody. Mieszam to wszystko. No i idziemy robić oprysk.